Dzień dobry. E D C dwa zero od Pentagona, czyli pouch, który generalnie z nazwy powinien być pouchem codziennego użytku, jednak jakoś przez dłuższy czas, odkąd go kupiłem półtora roku temu, zastanawiałem się, jak bardzo E D C w E D C przydatny jest tego typu pouch i do końca, do końca nie znalazłem na to odpowiedzi. Jednak wiadomo, że potrzeby są różne. Ja znalazłem zastosowanie takie. Podłączamy ten pouch do plecaka, który nie ma przestrzeni administracyjnej. Jeżeli byśmy jej potrzebowali, to to wydaje się rozwiązywać ten problem. Ten pouch kupiłem kiedyś, bo wydawało mi się, że idealnie się właśnie sprawdza do, mógłby sprawdzić do E D C. Jeszcze wtedy <laughs> wydawało mi się, że jeszcze wtedy, wtedy szukałem czegoś, czegoś na kształt nerki potencjalnej, dlatego też to wydało mi się bardzo ciekawe. Dlaczego? Dlatego, że jest, trzeba przyznać, dość nietypowy rozmiar. To jest mniej więcej dwa razy większy rozmiar niż standardowy, standardowe pouche, których przeważnie używam. Takie w normalnym, że tak powiem, często spotykanym rozmiarze, natomiast to jest dwa razy większe. Z kolei jest zdecydowanie mniejsze od torby typu Messenger, którą troszkę imituje. Dlaczego? Mając cztery D-ringi dookoła, możemy swobodnie użyć tego na wiele sposobów. Jednym z nich jest oczywiście torba typu Messenger. Potrzebujemy tylko do tego jakiś pasek, bo, bo ten pouch nam nie przychodzi w zestawie z żadnym paskiem. I w ten sposób mamy już torbę. Ale inna ciekawa rzecz, używając dwóch tego typu pasków, łącząc je na krzyż w ten sposób, robi nam się już chest pack. To jest dość ciekawe. Oczywiście tych D-ringów możemy użyć do zamocowania tego w żad-, w dowolny sposób, natomiast z tyłu oczywiście mamy cztery rzędy mole, więc możemy ten pouch swobodnie troczyć. Muszę się przesunąć gdzieś, ponieważ <laughs> zaczyna się robić tu śnieżyca. Chcieliśmy się delikatnie przestawić, bo zaczął sypać śnieg i zrobiło się zimno. Ale kontynuując, nasz Pentagon, dziwnie nazwany troszkę przez Greków E D C dwa zero, nie wiem, ta firma ma, ma, ma w zwyczaju na-, nazywać rzeczy w dość nietypowy sposób. Bardzo, bardzo fajna rzecz.
Ale dość nietypowa i trzeba sobie zadać pytanie, czy faktycznie jest nam potrzebne coś tak dużego, ponieważ o ile jeżeli wykorzystujemy to, w, możemy to wykorzystać w formie, w formie chest packa, jeżeli takiego nie mamy, możemy zrobić z tego torbę, też dość małą jak na torbę. O tyle też możemy to spokojnie przytroczyć do plecaka i mieć dużą przestrzeń, dużą, relatywnie dużą przestrzeń, przestrzeń administracyjną. Ale o czym my tu mówimy? Na froncie mamy taki mini panel mole. Jest to taki gumowany materiał, właściwie jak przypomina gumę albo coś gumowo, gumopodobnego. Jest to w porządku, elastyczne, nie psuje się, brudzi się oczywiście, ale łatwo to wyczyścić, więc nie stanowi to dużego problemu. Fajna ciekawostka, że bardzo dobrze się sprawdza tego typu mole. Nie mam w tym plecaku, ale w niektórych plecakach też mamy laserowo cięte mole. Jest to o tyle fajne, że na przykład taka pastylka od Garmina, którą tu mam, nie wiem czy to widać, spokojnie się tu mieści, a pastylki Garmina to jest tempi. Mają to do siebie, że ten zaczep w nich mm, <laughs> zdarza się go urwać i potem nie ma za bardzo jak tego przyczepić. I to się do tego celu nadaje idealnie. Z przodu mamy kieszeń zapinaną na zamek Y K K. Całkiem sporą kieszeń na całą dłoń. Na cały front tego stanowi taka właśnie kieszeń. E, mamy dwa zamki, znowu Y K K, którymi możemy otworzyć i dostać się do zawartości. Zawartość nam nie wyleci z tego względu, że mamy tutaj shock cordy dwa regulowane takim pstryczkiem. Możemy sobie po prostu wyregulować stopień otwarcia tej, tego poucha i zapobiec przy otwarciu ewentualnemu wysypaniu się zawartości. Z tyłu mamy ładną, ładne logo Pentagona, pomarańczowe, a pod nim kolejną kieszeń. Kieszeń całą głębokość, całkiem sporą. Na froncie tej kieszeni mamy dwie taśmy z gumy z szerokimi przegródkami i tutaj wyżej cieńszą taśmę z, z, z węższymi przegródkami, u góry cztery, na dole trzy. Po przeciwnej stronie mamy kieszeń z siatki przeszytą w połowie, ale zamykaną na jeden zamek. Wygląda to w ten sposób. Bardzo w porządku, bardzo w porządku rzecz. Działa to dobrze. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli za tą siatkę wsadzić coś większego, no to to przeszycie będzie tutaj powodowało pewien problem. Natomiast dla mnie takiego problemu nie stanowiło. Wszystko, co chciałem, tam zmieściłem. Z przodu na wierzchu mamy znowu wszytą taką gumę z dwoma przegródkami, a na niej kolejną gumę. O, może to widać, mam nadzieję, że to widać. A na niej jest kolejna guma z czterema przegródkami. O, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo w porządku, yy, pozwala sobie tutaj swobodnie zorganizować wnętrze. Na dole zaś znowu mamy pętelkę z gumy, do której możemy sobie coś na dole przymocować, długopis, kubotan, czy co tam potrzebujemy. Dodatkową rzeczą z tyłu jest taki haczyk, do którego możemy sobie przymocować klucze albo coś takiego. Materiał to Cordura pięćset. Z tyłu mamy tutaj wypełnienie z pianki, co za, pozwala zachować kształt temu, temu pouchowi, który jeżeli jest, jeżeli jest niewypełniony, to po prostu nie flaczeje. Poza tym to usztywnienie w pouchach nadaje, nadając tą sztywność, pozwala łatwiej operować zamkami, które nie mają problemu z tym, że to się wszystko nam zawija, więc można tego używać swobodnie jedną ręką. Fakt, że mamy na końcu zamków tasiemki, pozwala nam swobodnie obsługiwać te zamki w rękawiczkach, ale nie jest też tak, że tego zamka z przodu się nie da użyć, bo nie ma ten akurat nie ma, nie ma takiej tasiemki, jednak to jednak te tasiemki są zdecydowanie wygodniejsze w użyciu w rękawiczce niż zamki, których, które nie mają takich pętelek, dlatego często się w plecakach i innych pouchach, czy też w miejscach, gdzie mamy zamki, mocuje takie tasiemki, żeby nam to życie ułatwić. I testowałem to do E D C, tak, używałem tego też przy pomocy, zapinając o te dwa D-ringi paskiem i nosiłem to jako torbę. Jako torba jest to całkiem w porządku. Jako chest packa jakoś bardzo tego nie używałem. Sprawdziłem, że się da. Jest to wygodne, jest to w porządku i w, w rolę chest packa pełni również nieźle. Natomiast oczywiście w tym scenariuszu wypadałoby tutaj, żeby było bardziej miękko i przewiewnie, bo jeżeli będzie gorąco, to wiadomo, jak coś jest do wszystkiego, no to nie jest do wszystkiego idealne, no ale jako chest pack to wydaje się mieć też sporo sensu. Natomiast najbardziej sprawdził mi się ostatecznie jako dopinka do plecaka przy, przy pomocy mole czy przy pomocy tych D-ringów. Zapinałem to do plecaka i mam dodatkową lub w ogóle jakąś, zależnie od plecaka, przestrzeń administracyjną, do której mogę sobie coś poupychać. Nie każdy plecak ma taką cechę. Jeżeli nasz plecak nie ma takiej cechy, a odpowiada nam z jakiegoś innego względu, to może warto założyć na niego takiego, takiego E D C dwa zero, co po prostu rozwiąże ten problem, zamiast szukać nowego plecaka. A teraz oczywiście troszeczkę statystyk. Mówimy o torbie z, z nylonu, czyli Cordury pięćset D, o wymiarach dwadzieścia na osiemnaście na sześć centymetrów.
ważącej trzysta gramów. Mamy D-ringi Duraflex, mamy zamki Y K K, to się wszystko zgadza. Główna kieszeń zamykana jest na bryzgoszczelny. Właśnie nie powiedziałem, że ten zamek jest bryzgoszczelny, czyli nie jest wodoodporny, ale jest w miarę w porządku, czyli w zasadzie lekki deszcz nie jest temu straszny. Sama kor-, kordura sama z siebie zapewnia nam wystarczającą wodoszczelność. Może nie na wielkie ulewy, ale na lekki deszcz to też nie ma mm, żadnego problemu. We wnętrzu mamy trzy płaskie kieszenie, dwie z nich zamykane na zamek błyskawiczny, ale jeden. Tasiemka z karabinczykiem. To wszystko się zgadza. Gumowa linka wewnątrz głównej kieszeni pozwala na ustawienie kąta otwarcia torby, czyli tutaj nic odkrywczego nie napisano. Wszystko jednak, co napisano, jest prawdą. Faktycznie jest to dobre. To działa. Wydaje mi się, że teraz jest na wyprzedażach. Znowu, bo ja to kupiłem półtora roku temu, może dwa, nie pamiętam dokładnie. Też właśnie na wyprzedaży. Byłem ciekaw, co ja z tym mogę zrobić. Zaintrygowało mnie to. Warto jednak, warto jednak zwrócić uwagę, że to jest duże. To jest duże i na takim plecaku jak ten na przykład, to jest Groundhog, fajnie uzupełnia jego braki, czyli braki, brak przestrzeni administracyjnej, natomiast, natomiast do codziennego użytku to już zależy oczywiście od tego, kto, kto, co kto potrzebuje. Nazwa E D C wydaje mi się średnio trafiona, natomiast produkt wydaje się całkiem w porządku. My tymczasem idziemy dalej w trasę, bo mamy do zrobienia pewien szlak, korzystając z chwili, że mamy nad sobą ładne niebo, a dookoła chmury, może uda nam się w miarę w rozsądny sposób przemieścić dalej.
Z pouchami mocowanymi na mole przeważnie jest tak, że mamy mole, więc możemy to przytroczyć, ale oczywiście jeżeli, ja przynajmniej miałem taki problem, że jeżeli chciałem często zakładać i zdejmować poucha z tego samego plecaka, bo na przykład przekładałem go do innego, no to troczenie tego mole <laughs> jest taką rzeczą, powiedzmy, średnio wygodną. Natomiast tutaj, jako że mamy te D-ringi, możemy po prostu szybko to zamocować. Niezależnie oczywiście, licząc się z tym, że będzie to tam trochę dyndać, latać. W tym plecaku akurat mole nie ma, więc wyboru wielkiego nie miałem. Natomiast w innych oczywiście też, też korzystam, też korzystam z tych dwóch, z tych dwóch <laughs> rodzajów sposobów mocowania zamiennie. Jeżeli potrzebuję coś mieć na stałe, nie mam zamiaru tego odpinać przez dłuższy czas, no to wiadomo, mole jest jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli ciągle odpinam, przypinam, a tego właśnie tak mam, tak traktuję, przynajmniej w ostatnim, ostatnich paru miesiącach, to wygodniej jest mi po prostu jakimś karabinczykiem to dopinać i odpinać, licząc się z tym, że to troszkę tam dynda, czy tam ewentualnie hałasuje, jednak mogę to wygodnie, szybko odpiąć, przypiąć, zapiąć i to się sprawdza. I ten plecak, i ten pałczyk, jak widać, fajnie się sprawdza. Już przy trzecim plecaku go mam w tym momencie i działa to idealnie. I mamy regulowaną blokadę otwarcia. Sporo możliwości na organizację sobie wnętrza. Mnie się to sprawdziło, aczkolwiek zupełnie do innych celów niż myślałem, więc warto to przemyśleć.